Cześć przyjaciele, tutaj Remi z kanału lilacwix i jest grudzień, niedługo święta, aktualnie kiedy to kręcę jest szóstego grudnia, czyli Mikołajki. Fa, fa, fajnie. Więc y, oficjalnie zmieniam mój sweter z Gryffindoru na ten sweter, którego nie zdejmę przez cały miesiąc grudnia. Oczywiście trochę przesadzam, no ale przez <laughs> większość czasu prawdopodobnie będę się pojawiać w tym swetrze, a nawet jeżeli nie, to, to pewnie i tak będę go nosić non stop, bo jest boski, jest ogromny. I uwaga, uwaga, uwaga. On się świeci. Ten sweter się świeci. Mam na sobie również świąteczne skarpetki, ała ze świętym Mikołajem, których pewnie nie widzicie, ponieważ nie potrafię się tak wygiąć. I tak mam na sobie piżamę, ponieważ siedzę w domu, bo jestem chora. Mam nawet świąteczne chusteczki na moje grudniowe przeziębienie, więc ogólnie, ogólnie wszystko, wszystko jest świąteczne. Nie mam jeszcze choinki, ale to, to, to się załatwi, to się, to się załatwi. Ale nie po to tu jestem, nie po to, żeby się chwalić swoimi świątecznymi przygotowaniami. Chcę Wam powiedzieć, co udało mi się przeczytać w listopadzie. I co prawda nie ma tych książek zbyt wiele, ponieważ listopad był trochę trudnym miesiącem, jeżeli chodzi o wszystko tak naprawdę. Był pełen emocji, w tym bardzo często negatywnych. No, było dużo pracy w szkole, dużo innych rzeczy się działo i po prostu nie miałam zwyczajnie ochoty i siły na czytanie. Tym bardziej, że przez połowę miesiąca oglądałam American Horror Story zamiast zająć się czytaniem. Serial nawet mi się nie podoba, a i tak go oglądam, ja nie rozumiem. W listopadzie skończyłam pierwszą część Magnusa Chase'a, czyli Miecz Lata, i od razu zaczęłam drugą część, czyli Młot Thora. O tych dwóch książkach niedługo będzie filmik, bo chcę się wygadać, jak bardzo kocham, kocham tę serię i kocham tych bohaterów. Więc mam nadzieję, że wstawię go niedługo i że Wam się spodoba i że macie podobne odczucia, a jeżeli nie, to w ogóle dopiszcie, tak? Możemy sobie podyskutować, ja chętnie usłyszę Wasze zdanie. Od czasu do czasu poczytywałam również mitologię, <laughs> której nie skończyłam od, nie wiem, października, bo... Bo po co? <laughs> Nie, tak naprawdę to już się za nią zabieram i planuję ją skończyć w grudniu, ale no zwyczajnie mi się nie chciało, okej. Przeczytałam też mniej więcej połowę, może trochę więcej niż połowę Króla Edypa Sofoklesa, ponieważ to jest moja lektura. Ale nie mam jej przy sobie, bo A nie wypożyczyłam, B nie skończyłam jej czytać, C jestem beznadziejnym humanistą. <laughs> Nie, ale ja naprawdę tego nie przeczytałam do końca. Ja nie rozumiem nawet dlaczego, skoro to jest tak krótkie. Nie pamiętam, w którym miesiącu omawialiśmy Iliadę, ale jeżeli nie mówiłam w poprzednim wrap-upie, że czytałam Iliadę, to wciąż czytam Iliadę. No i to zasadniczo wszystko, co udało mi się przeczytać w listopadzie. Wiem, że trochę bieda, ale Dajcie mi spokój, ja chcę tylko spać. Okej, to już wszystko w dzisiejszym filmiku. Dzielcie się w komentarzach tym, co wy przeczytaliście w listopadzie albo swoimi książkowymi prezentami na Mikołajki, bo są Mikołajki, jej, juhu, fajnie, fajnie. Więc ogólnie piszcie, jak wam się podobały Magnusy, jeden i drugi, oraz jak bardzo w skali od sto do stu <laughs> lubicie mitologię grecką, bo ja na przykład takie milion pięćset, sto dziewięćset. U, jeszcze możecie pisać, jak bardzo jesteście, jesteście podekscytowani świętami i jakie książki chcecie dostać na święta, bo to ciekawe. Ja chcę wiedzieć takie rzeczy. Więc tak, to, to mi napiszcie w komentarzach, a ja się już żegnam na dzisiaj. Do widzenia, pa!